Witam, Adam Kopeć, miłośnik Excela z portalu Excel i Adam. Trochę o funkcji dni 360. Kiedy chcemy obliczyć, ile dokładnie dni, miesięcy, lat minęło pomiędzy dwoma datami, jest to problematyczne ze względu na to, że miesiące nie mają równej długości dni i są różne kombinacje, jak to obliczać. Można na przykład wykorzystać funkcję dni 360. I tu wystarczy podać datę początkową, następnie datę końcową i wybraną metodę. I w zależności od tego, jaka jest wybrana metoda, czy tu mamy fałsz, czyli metodę USA, czy prawda, metodę europejską, to ta funkcja troszeczkę inaczej liczy wartości. Czyli tu z metodą USA zrobimy sobie dni 360 metodą europejską, czyli tu napiszemy prawda. I widać już tak pierwsze różnice, tu jeszcze napiszę taką samą datę, że metoda USA troszeczkę inaczej liczy. Ona ostatni dzień miesiąca po prostu przyjmuje za 30 dzień. Na tej podstawie 28 luty to jest 30 i stąd wychodzi ta różnica 90, ale wystarczy tak zmienić na 27 lutego i tu już wartość wychodzi inaczej. Tak? Jeśli byśmy sobie maj zmienili na 31, też ta liczba się zmienia, ale znowu jeśli wrócimy tu do 28, to obie te daty są liczone, jakby były 30. Metoda europejska jest prosta. Ona po prostu zawsze 31 dzień miesiąca traktuje jako 30. Nie przejmuje się tym, że luty ma mniej dni, więc tutaj 28 jest traktowane jako 28, a 31 jako 30 i stąd wychodzi różnica 92 dni. Więc to jest ten miesiąc luty, który sprawia najwięcej problemów i w zależności od tego, która metoda Ci bardziej odpowiada, możesz taką przyjąć. Teraz pozostanie tylko wyciągnąć z tej wartości liczbę dni, miesięcy i lat. Jeśli chcemy wyciągnąć dni, to tak naprawdę wystarczy funkcja mod z tej wartości i naszym dzielnikiem będzie 30, ponieważ tak przyjmuje funkcja dni 360, że miesiąc to ma 30 dni, a cały rok 360. Żeby uzyskać liczbę miesięcy, to też jest prosta sprawa, bo wystarczy tą wartość liczbową, którą uzyskaliśmy, podzielić przez 30. Trzeba tylko pamiętać, żeby ją zaokrąglić w dół, czyli mamy funkcję zaokrągl dół, tak?
Tą wartość dzielimy przez 30 i zaokrąglamy w dół do zera miejsc po przecinku. Z latami jest równie prosto, tylko zmieniamy nasz dzielnik. Zamiast tej wartości dzielić przez 30, dzielimy przez 360 i zaokrąglenie w dół do zera miejsc po przecinku. Tu minęło 0 lat, ale wystarczy tutaj zmienić datę i widać, że minęły 2 lata, 27 miesięcy. Tu trzeba jeszcze tylko jedną małą korektę zrobić, tak? Ponieważ my chcemy mieć liczbę miesięcy do 12, tak? Czyli maksymalnie ma się pokazać 11, czyli tu jeszcze potrzebujemy dołożyć funkcję mod. Mamy całą tą liczbę i naszym dzielnikiem będzie 12, czyli będzie reszta z dzielenia przez 12. I tu już się to lepiej prezentuje. Subskrybuj kanał po więcej porad i informacji na temat Excela.